Zagrajmy teraz w ciekawostki.
Mhm.
Ile średnio punktów zdobyli uczniowie w egzaminie ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Na sto punktów możliwych. Z języka polskiego.
Z języka polskiego, no strzelałbym, że no to, to siedemdziesiąt.
sto jeden to będzie za dużo.
<laughs> Nie no, no siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt jeden.
Ua,
Chłopcy pięćdziesiąt siedem, dziewczęta sześćdziesiąt pięć.
okej.
Matematyka.
No tu bym dał jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa.
Ua.
Chłopcy pięćdziesiąt dwa, yy, dziewczęta pięćdziesiąt jeden.
Okej.
Język angielski.
Język angielski? Znają. siedemdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt sześć. Chłopcy sześćdziesiąt pięć, dziewczęta sześćdziesiąt osiem.
Okej.
Język francuski.
Tu mi się wydaje, że może być podchwytliwe, bo francuskiego tu, na francuski to pewnie chodzą ludzie, którzy chcą. To bym powiedział, że jest wysoka średnia i bym, tu bym dał pod siedemdziesiąt.
Zaimponowałeś mi swoją dedukcją. osiemdziesiąt osiem.
No.
Tak, no to no, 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 no. osiemdziesiąt osiem, chłopcy osiemdziesiąt siedem, dziewczęta osiemdziesiąt dziewięć. To też jest kwestia, ile osób faktycznie zdawało.
No, jas-, jasne, jasne.
No weź daj lajka. No i obserwuj, no. No ziomek. E, I ostatnie... Ja, ja, ale skla! Język niemiecki.
No to nie, to tu czterdzieści.
pięćdziesiąt trzy.
<laughs>
Jedni do Wehrmachtu, a drudzy za Odrę. Chłopcy czterdzieści dziewięć, dziewczęta pięćdziesiąt osiem.
Nice. No fajne.